Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na otwarcie paczki, właściwie pokazanie pierwszego zamówienia z katalogu Oriflame. Jest to katalog świąteczny numer siedemnaście w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. O, to jest ten właśnie katalog. I tutaj mam i subskrypcję wellness, mam też nowości, zamówienia dla siebie, mam też zamówienia dla znajomych częściowo. Kto zdążył złożyć zamówienie, to zdążył. I powiem Wam, że składałem zamówienie podczas, no, <laughs> można powiedzieć, wyjazdu mojego służbowego, więc po prostu no, korzystałem z katalogu elektronicznego. No i nie miałem dostępu do wersji papierowej, jak i również też zapomniałem o tej no, ulotce w ofercie dodatkowej, która uważam, że jest w tym katalogu naprawdę mega bogata, no najlepsza w ogóle gazetka dodatkowa, jaką w ogóle pamiętam w historii obecności mojej w Oriflame. Jeszcze tylu po prostu ofert nie było, no rewelacja. Mam nadzieję, że w przyszłych katalogach te oferty dodatkowe naprawdę będą takie zachęcające i jakby będą wzmacniały tą pozycję, że warto być w klubie Oriflame. Taka, taka jest moja wizja, taka jest moja, no, taki mój zamysł. No i słuchajcie, gdyby ktoś chciał zamówić jeszcze takie ulotki, swoim znajomym przed świętami jeszcze porozdawać, to słuchajcie, podaję Wam kod i tu, o, tu zawsze jest, są kody ulotek. Wystarczy, słuchajcie, do zamówienia wpisać sto trzydzieści siedem sześć cztery sześć i mm, no, będziecie mieć więcej tych ulotek. No i słuchajcie, nie przedłużam. Zaczynam od tych zamówień. Pierwsze, no to wiadomo, słuchajcie, u mnie zawsze są wellnessy. I tu jest tak, wellness pack damski, wellness pack męski. Wreszcie są, pojawiły się, więc zamawiam. Słuchajcie, u mnie dwa razy błonnik prebiotyczny. Jeden jest dla rodziny, drugi jest dla mnie. Także bardzo się cieszę. No i oczywiście jest też probiotyk, czyli ten szczep bakterii, o którym kiedyś tam opowiadałem, także do, do kompletu. Zawsze warto dbać o odporność, a dzięki temu, że dookoła, słuchajcie, jest jak jest, wiadomo co szaleje, jakoś mnie nie dosięga, mimo że tak myślę, że chyba ja się staram uważać i w ogóle, ale tak generalnie to Dzięki temu tej suplementacji, plus jeszcze no, uważam, a kontakt mam z ludźmi, więc po prostu nic mnie nie chwyta takiego. Słuchajcie, no to co? Przechodzimy do tego, co zamówiłem. Oczywiście w świetnej ofercie jest w tym katalogu maseczka osiem godzin snu, czarna, dwie sztuki. Cena jest przy dwóch sztukach rewelacyjna. Lepiej kupować po prostu po dwie sztuki ten, ten produkt. Jest też Milk and Honey Gold, nowa odsłona produktów. No i też takie, słuchajcie, ręczniki, takie, wiecie, ręczniki typowe, faktycznie nie kąpielowe, tylko do rąk, więc ja je, słuchajcie, używam głównie w kuchni do po prostu wycierania rąk. One są bardzo fajne, także odpakuję je, wypiorę i będę używać. Także mam różne wersje, różne kolory, więc mam nadzieję, że ten sam materiał będzie, bo naprawdę jest bardzo dobry produkt, sprawdzony już przeze mnie. I z tej serii, słuchajcie, szukam właśnie tutaj tych produktów, żeby mi się pojawiły trzy i zdaje się chyba jeszcze jakieś mydełko powinno tu się zjawić, ale nie to mydełko, nie o to mi chodzi. Zaraz, zaraz. Wydaje mi się, że zamawiałem to mydełko, ale chyba, chyba nie. Nie wiem, no dobra, może, może się dokopię. Słuchajcie, w każdym razie tak. A no przecież jest mydełko, o co mi chodzi? Mam przed sobą, tak. <laughs> No i niestety opakowanie jest uszkodzone, takie, więc pewnie trzeba będzie reklamować, ale cóż, no otworzę opakowanie. Pięknie pachnie. Tak, no czuję y, tą taką nutę wiodącą Milk and Honey Gold, ale to jest wersja limitowana, więc tu ten zapach jest troszeczkę złamany. Nie powiem Wam czym, ale no mydełko ładnie pachnie, dobrze wygląda, jest ładnie opakowane, więc taki niezobowiązujący, drobny prezent yy, nadaje się, tak? Yy, super. Tu krem oczywiście do ciała. Podejrzewam, że to po prostu jest ten sam zapach, tak jak mydełka. No i oczywiście formuła podstawowa jest ta sama. Ten balsam to jest taki, wiecie, budy, budyń do ciała, tak bym to nazwał, bardzo fajny. No i słuchajcie, też żel do mycia rąk. Mnie się już kończą te żele do mycia rąk, więc myślę, że spokojnie, no, niedługo otworzę ten produkt. No, one są dobre. Jeśli chodzi o te żele do mycia rąk, to są w porządku, nic do nich nie mam. I słuchajcie, zamówiłem trzy mydełka.
To są te Frosted Dream i niestety są też opakowania lekko uszkodzone, więc no, a samo mydełko pięknie, ładnie pachnie. Słuchajcie, widzicie, tu jest też wzór taki ładny, choineczki, gwiazdy, domek, także naprawdę mydełko ślicznie, ślicznie wygląda. Nie wiem, czy widać dokładnie, ale naprawdę. No i tu z tyłu grawerka Oriflame, wiadomo, ten taki znaczek. Zastanawiam się, chyba będę reklamować, bo to te mydełka też nie są dla mnie, tak naprawdę. Więc z trzech opakowań dwa są y, uszkodzone, więc y, nie fajnie. Y, no i tu jedno jest jedynie y, dobre, więc y, no niestety pogniotły się. Y, I tak, y, zestawy prezentowe y, to jest mister Giordani. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak, mister Giordani, proszę bardzo, i do tego jeszcze torebka powinna być prezentowa. Ja w ogóle mam takie, miałem w paczce dwie torebki prezentowe. Ja podejrzewam, że to jest y, y, Giordani Gold Gift Box Silver, czyli takie właśnie srebrne y, pudełko to jest do tego mister Giordani, także to jest zamówienie od koleżanki z pracy, która u mnie praktycznie no, co katalog coś tam zamawia. Y, no i y, też jest takie opakowanie y, też y, Miss Giordani i tutaj jest tak, dezodorant w kulce, jest body lotion i proszę bardzo woda. Także to wszystko jest ładnie, przynajmniej nie jest uszkodzone, także się bardzo cieszę. Jeszcze mam w zamówieniu Divine Exclusive, czyli to jest też perfumowany po prostu no, krem do, do ciała. Więc słuchajcie, baza jest w tych wszystkich kremów tak mniej więcej podobna, tak mi się wydaje. I jedynie różnią się po prostu tym, że jest inny po prostu zapach, tak? Więc jest seria Milk and Honey Gold i również jest ta seria kremów perfumowanych. Tu jeszcze jest, słuchajcie, w zamówieniu krem Diamond Cellular. To jest krem no, przeciwzmarszczkowy i zdaje się, że to jest i na dzień, i na noc, także to jest ten krem chyba uniwersalny, tak mi się, tak mi się wydaje, chociaż opis powinien być, wydaje mi się, yy, tak, uniwersalny Day Night Cream, to od razu widać pierwszy napis po angielsku, dobrze. I słuchajcie, do tego była promocja, więc tu jeszcze łopateczka taka y, była gratis, więc też to takie po prostu też wsparcie, żeby zamawiać te produkty.
Co tu jeszcze z nowości? A no właśnie, słuchajcie, Cranberry Bliss to jest żel pod prysznic, tu mam dwie sztuki, dla mnie i dla koleżanki. Także koleżanka sobie to wzięła taki cały zestaw, to i ja również dla siebie ten zestaw. Więc słuchajcie, tak myślę, że pewnie coś wypadałoby otworzyć i sprawdzić, jak się tutaj ten zapach miewa. W związku z tym, że żeli, to ja na razie jeszcze nie będę używać tego żelu, ale sobie otworzę kremik, bo mi się już, słuchajcie, krem do ciała skończył, więc będę mógł po prostu ten produkt otworzyć i już z niego korzystać. No, ładny zapach, słuchajcie, tak wygląda ten krem. On ma, słuchajcie, barwę taką kremowo, taką, wiecie, taką barwę jak właśnie to opakowanie, takie, taki kremowy róż, nie wiem jak dokładnie nazwać, taki beż wpadający w róż i taką też odcień lekki ma ten krem. Ja tutaj spróbuję też powąchać i na ciele sobie, no na dłoni sobie rozsmaruję, bo to najlepiej. Pięknie pachnie. Tak żurawiną, tak, czuję żurawinę i coś tam jeszcze jest. Oprócz tej żurawiny jest czymś złamane, więc ja pamiętam, że taka była w, też te zimowe serie właśnie są ciekawe. Pamiętam, że taki krem do rąk był, zdaje się, chyba była tam czarna herbata i też coś takiego, już nie pamiętam co, zapach świetny, więc to mi się też podoba i to Wam proponuję, słuchajcie, także ten krem taki do ciała, może on jest, wiecie, taki tej serii Essential, podstawowy, dający takie nawilżenie, więc dla mnie, dla, do, do ciała po prostu jako taki balsam jak najbardziej się e, sprawdzi, także też sobie rozsmaruję od razu drugą rękę, bo naprawdę zapach jest niesamowity, słuchajcie, super. Zapach fajny, więc podejrzewam, że ten żel pod prysznic również będzie y, dobry, interesujący. Tu przy okazji też była oferta specjalna, jak się kupiło produkt z, tam z um, odpowiednich stron, można było za dziesięć złotych bez grosza kupić właśnie ten żel pod prysznic Not for Men Sub-Zero. Dobra seria, jeżeli chodzi o te właśnie takie żele pod prysznic, więc naprawdę są bardzo dobre. Sub-Zero ma taką zapa-, zapach lekko wchodzący jakby taki w miętę, w, w taki efekt chłodzący troszeczkę. Jest jeszcze bardzo fajna też podseria, czyli Power Max, taka pomarańczowa i tam znowu jest, on ma działanie eksfoliacyjne i tam jest dużo różnych bogatych wyciągów, o których w ogóle firma się nawet nie chwali. Jak ktoś nie czyta składu dokładnie, nawet nie wie, co tam dobrego w tych żelach jest, więc naprawdę bardzo udana seria kosmetyków dla mężczyzn.
Słuchajcie, z to mam, to mam wszystko, więc słuchajcie, też jeszcze i chyba nagrody pokażę. Więc y, przy zamówieniu na minimum pięćdziesiąt punktów z pierwszego, w pierwszym dniu katalogu y, była po prostu oferta taka, że były dwie wody. Soul Fever y, damska i Friends World dla niego, proszę bardzo. Bardzo fajnie, niedużo kosztują te zapachy, naprawdę. Tu jeszcze mam, słuchajcie, perfumetki Giordani Gold Man i Eclat Style. Powiem Wam, że te perfumetki są bardzo fajne na wyjazd, więc do tej pory zawsze gdzieś tam brałem ze sobą do kosmetyczki normalne, pełne wersje. A teraz, no właśnie na ostatnim wyjeździe miałem ze sobą perfumetkę, która się naprawdę mi bardzo sprawdziła. Nie zawiera dużo, znaczy nie zajmuje w ogóle wiele miejsca. Pięknie się umieści-, zmieściła w kosmetyczce. Na taki wyjazd super. Także słuchajcie, dlatego też pomyślałem od razu, że sobie dokupię te perfumetki męskie, tych wód, które bardzo lubię. No szczególnie Eclat Style jest bardzo fajny, Giordani Gold Man też, także dokupiłem te warianty. Damskie też są oczywiście perfumetki, także też warto, warto mieć. I słuchajcie, jeszcze dwie rzeczy. Słuchajcie, pierwsza to jest zestaw NovAge. W tej wersji, słuchajcie, z taką nakładką typowo świąteczną, ale potem po zdjęciu już jest normalny zestaw. I to jest zestaw dla znajomej. Skinnergize. O! Wypada krem do yy, pod oczy. Więc już go tu chowam. Tak się, słuchajcie, prezentuje yy, ten zestaw. W takim ładnym pudełku. Słuchajcie, ja te wszystkie pudełka potem yy, po zestawach NovAge normalnie wykorzystuję jako no, do przechowywania różnych rzeczy, próbek, nie próbek, różnych materiałów. Także naprawdę mm, warto. Także zestaw Skinnergize będzie bardzo, bardzo fajny. Ja tam swój zestaw mam, no ale wiecie, to, że święta, no więc po prostu trzeba było zamówić też właśnie z tą obwolutą, tak? I słuchajcie, na koniec też oferta specjalna, nowość dla mężczyzn, Ascendant Intense. No, w ogóle mam dobre skojarzenia. W ogóle jeżeli chodzi o wody męskie w opakowaniach czerwonych, ponieważ jakby ten kolor już by sugeruje, jakie, jakie tam są, jakie mogą być te grupy nut i te czerwone zazwyczaj wody, one są takie, wiecie, bardzo ciepłe, troszkę pikantne, ogniste. To są te nuty, które lubię i mam nadzieję, że tak jak oryginał Ascendant mnie się podobał, może tak był, wiecie, w drugiej piątce, To mam taką nadzieję, że ten Ascendance Intense będzie dla mnie ciekawy. Więc słuchajcie, no otworzę, no bo to dla mnie będzie, no ja już od razu na półkę umieszczę. Słuchajcie, no do tej pory to tylko próbowałem próbkę i tyle, no ale wiem, że te próbki to nie zawsze, słuchajcie, to jest ta nuta. No i chwila prawdy. O, tak, czyli butelka typowa jak Ascendant, tylko że Ascendant oryginalny jest czarny, ten Intense, tak, proszę bardzo, taka buteleczka y, ciemna. Y, kształt wiadomy, typowy dla tej serii, no i tak jakby podpalana na samym dnie. No i spróbujemy. No, zatyczka jest plastikowa, także nic specjalnego. I chwila prawdy. Jeszcze chwilkę. Może troszkę na rękę. Tak, żebym troszkę poczuł tego zapachu. I za chwilkę spróbujemy. Nie jest taki zapach, że od razu atakuje w nozdrza. Jest taki spokojny. Tak ciepły, jakieś tam też nuty są świeże, wyczuwam. Zupełnie nawet nie patrzyłem dokładnie, jakie tam są te nuty w tym produkcie. Zaraz sprawdzimy. Troszkę jest świeżości, troszkę jest drewna. No, ładny zapach. I taki na końcu gdzieś zapach taki świeżości, ale w sensie, wiecie, tej świeżości, jak ja to nazywam, tej takiego świeżego prania, takie mydło, ale nie jest tak mocne jak na przykład w Glacier podstawowym, gdzie to już jest dla mnie całkowicie, no, masa to jest gdzieś na końcu, znaczy wiecie, pierwsze, pierwsze nuty. Natomiast tu czuję gdzieś jakby na samym końcu, gdzieś tam i ono wcale nie przeszkadza. Także naprawdę ten zapach, no, spodobał mi się. Także bardzo się cieszę, będę go używać. No a tę drugą sztukę, no to to już myślę, że no, sprezentuję, tak? To będzie pójdzie na prezent, może ktoś, nie wiem, będzie chciał z tego katalogu dla znajomych, to zobaczę jeszcze. W każdym razie jak nie, no to zostanie dla mnie, więc wcale, wcale nie, nie będę rozpaczać, bo naprawdę zapach mi się podoba, to jest, no, moim zdaniem klasa. Też opakowanie bardzo ładne, opakowane w folii, wiadomo, także naprawdę jako na prezent super. No i cóż, słuchajcie, sprawdzę też dokładnie, co tam jest właśnie w tych nutach, co tutaj firma o tym mówi. O ile pamiętam, to chyba gdzieś to było na końcu. Tak, na końcu, tak, dokładnie. Katalogu była informacja o, o tej wodzie perfumowanej.
I orientalno-korzenny. Tak, orientu może trudno mi powiedzieć, no te korzenie były. Czarny kardamon, czerwona guarana, bursztyn. Hmm. Czyli nie wyczułem. Jedynie co, no to ten bursztyn rzeczywiście był, ponieważ no jest taki ciepły, otulający. Natomiast w życiu bym nie powiedział, że jest czy kardamon, czy czerwona guarana, bo po prostu bym nie wiedział. No guarana podejrzewam, że to jest właśnie ten zapach taki nadający tej pikantności, ostrości, tak, tej intensywności. Także no w życiu bym nie powiedział, co to, co to jest. No poza, no może powiedziałbym, że jest może bursztyn, gdybym dokładnie mnie pytano, o jakie tam nuty czuję z danej kategorii, no bo jeżeli powiedziałem, że jest otulający, ciepły, no to bursztyn taki jest. No, fajna propozycja. Słuchajcie, no i jeszcze z literatury pięknej, oczywiście, no mam, wiadomo, katalog numer jeden, który obowiązywać będzie od dwudziestego grudnia i potrwa do siedemnastego stycznia, także to jest katalog dłuższy. On będzie trwać praktycznie no, jakieś dwadzieścia osiem dni czy siedem dni, w każdym razie to jest taki katalog czterotygodniowy. No, nie będę zaglądać tak za bardzo do środka. I tu oczywiście Business and Beauty jest. Zdradzę tylko, co tutaj będzie, wiecie, w katalogu drugim. Od razu wiadomo, będzie Eclat Nuit, czyli damska pewnie woda perfumowana Eclat Nuit dla niej. Romantic Getaway, czyli będą te żele pod prysznic Sense and Moments, czyli to jest też rozszerzenie nowej serii w ogóle żeli pod prysznic. No i tu chyba nowy odcień pomadki On Color, także to nas czeka w drugim katalogu. Business and Beauty jeden, no i gazetka dodatkowa, proszę bardzo. I słuchajcie, cóż tutaj widzę? No wygląda na to, że pewnie rozstajemy się z niektórymi zapachami ze serii Women's Collection, więc to już będzie pożegnanie. Nie będę na razie prezentować katalogu pierwszego, no bo wiadomo nie, ale powiem Wam, że kod ulotki sto czterdzieści dwa zero osiemdziesiąt trzy, także myślę, że spokojnie w, pod koniec katalogu pewnie siedemnastego, czy może na początku tego katalogu pierwszego będzie można zamawiać te, te ulotki.
No i słuchajcie, no, katalog siedemnasty u mnie się zaczął naprawdę rewelacyjnie. Praktycznie w pierwszym tygodniu katalogu ja już jestem praktycznie na dwudziestu procentach, tak? Więc to, co zwyczajnie uzyskiwałem w ciągu trzech tygodni, ja po jednym tygodniu mam już jeden wynik, także bardzo dużo klientów do mnie doszło, klientek i z tego sklepu Beauty Store tak zwanego, czyli te osoby, które jakby klikają w ten mój link katalogu, oglądają ten katalog i po prostu zamawiają jako klienci, nie korzystają z tych zniżek dwudziestu procent, po prostu płacą pełną cenę. No przez to ja nie wiem, kto to robił te zakupy, nie mogę się skontaktować, nie mogę po prostu porozmawiać, zaoferować jakichś fajnych opcji dodatkowych, dlatego też naprawdę, jeżeli ktoś ogląda moje filmy i myślał, żeby sobie zrobić zakupy w Oriflame, to od razu mówię, lepiej w tym katalogu siedemnastym jednak skorzystać i założyć sobie to konto rabatowe, takie wiecie, takie to się nazywa konsultanckie, dla konsultantki, ponieważ tam są rabaty, jest program Witamy, po prostu no, różnica nie jest wielka, tylko tyle, że po prostu jest opłata taka wpisowa sześć dziewięćdziesiąt, ale wiecie, to jest po prostu przy zakupie jednej wody, to i <laughs> przy, przy rabacie, nawet w promocji wody, to po prostu się ta opłata pokrywa. No i korzyści są dosyć spore, także też mam dużo osób nowych teraz, które po prostu no, zapisały się, już złożyły zamówienie, zanim ja nawet zdążyłem w ogóle się skontaktować, zadzwonić, więc no mnie to cieszy, tak? No jest taki okres, gdzie ludzie po prostu sami poszukują różnych możliwości no, zrobienia zakupów świątecznych na prezenty, no a ja z tego tylko wiadomo się cieszę. Dobrze, słuchajcie moi drodzy, kończę ten film i zapraszam do następnego filmu. Cześć, no i oczywiście dajcie znać w ogóle, co z tego katalogu siedemnastego wy planujecie kupić, czy może kupiliście już, co sądzicie o tym katalogu, o tej ofercie, czego wam ewentualnie nie brakuje, co byście, nie wiem, jak sobie wyobrażacie w ogóle takie katalogi świąteczne, no bo właściwie tu jest nastawienie na różne zestawy prezentowe, no i szczególnie, słuchajcie, ta gazetka dodatkowa, no to to już jest no, no raj, tak bym powiedział. No to ja już się żegnam, cześć.